Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, jak widzicie, po raz kolejny Stumble Guys. Ale zanim to zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego, żadnego y, następnego odcinka. I wchodźcie na kanał Kulik, Kulik Sztos, Kogucik jeden cztery osiem. A ja bez przedłużania wybieram mapy. Na pie... I była nowa aktualizacja, więc o tyle fajnie. Na pierwszą rundę Bombardment, Honey Drop, Laser, Super Slide, yy, Block Dash, Bot Bash, Hot Wheels Castle albo Rush Hour, albo Lava Land. Na drugą mapkę Icy Heights, yy, <coughs> uj, yy, Honey, nie, Honey Dropa nie, yy, Lava Land albo nowa mapa. I na finał oczywiście nowa mapa. Jeszcze ani razu nie grałem na nowej mapy, więc mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku to się uda, bo wcześniej próbowałem nagrać, to coś mi nie wychodziło, problem był jakiś z internetem. Mam nadzieję, że teraz już tego problemu nie będzie. I wcześniej odblokowałem sobie tego skina fajnego, epicki. Fajny, fajny. No zaraz się pewnie to załaduje, no bo to trochę trwa. Zanim się załaduje mapa, już się ładuje. Mam nadzieję, że problemu z internetu nie będzie. Block Dash. I czy będzie problem z internetem? Już patrzymy. Trzymajcie kciuki. O! Działa! Działa Block Dash. Działa! Mam czterdzieści pingu, więc idealnie. Działa, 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 jej! Działa, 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 ej! Dobra, widzowie, oni zaraz odpadną. Oni już zaraz odpadną. Jeszcze nikt nie odpadł? A dziwne, myślałem, że szybciej odpadną. O, tutaj na pewno coś odpadnie. Nie. O nie! U. Y, no tego to się nie spodziewałem. Tego się totalnie nie spodziewałem. Y, jeszcze raz. Y, no. Y, nie, nieważne, nic nie widzieliście. Nic nie widzieliście. Nie, nie, by, nic nie było. To nic nie, nic, nic, a nic nie było. Nic nie było.
No, szacowany czas oczekiwania piętnaście sekund. Coś czuję, że minęło piętnaście sekund. O, no właśnie teraz minęło piętnaście sekund. Tylko że to tylko szacowany. Nic nie było, bo... O, bombardment! Ja teraz prawie w ogóle nie będę grał wyścigów, tylko same takie. Takie lubię bardziej, znaczy wyścigi też, ale mniej. Teraz już... Przy... O nie, mam zagrożony ping. Dobra, już, nie. Zaraz zacznie mi znowu lagować. Może mam mało pingu, ale zagrożony jest, pisało. Dobra, jest spoko. Ja sobie tu postoję, poczekam, aż oni odpadną i ktoś odpadł właśnie. I przechodzimy do drugiej rundy. W ogóle są dwa takie same skiny. Były przed chwilą, bo ktoś już odpadł. No bo ktoś musiał odpaść. Zobaczymy, co będzie na drugą rundę. O, I see hajs. Więc lecimy i wygrywamy gierkę. Pyk. I pyk. Pyk, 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 pyk. Ej, nie wiedziałem, że, da się, że te kule przeskakują tutaj. A miałem to chyba w poprzednim odcinku. Sorry, że tak długo nie było odcinka, ale no niestety, no nie mogłem nagrać, nie mogłem. Dobra, lecimy. Bum! Nie! Bum! I wygrywamy to. A gdzie jest reszta? A. Tu jest reszta. Czyli po prostu są słabi. Po prostu są dopiero tutaj. Więc sobie popatrzymy na nich, albo się widzimy w następnej mapie. Dobra, pierwszy raz zagram na Rush Hour. To jest pierwszy raz, tylko bo mam nadzieję, że ten gość nie odpadnie tak od razu. Wow, ale super mapa. O nie, baga miałem. Ej, baga miałem! Widzieliście to, widzowie? No normalnie same bugi w tej grze, normalnie. No zgadnijcie, widzowie, co będzie na pierwszą rundę. No zgadnijcie, no oczywiście. Rush Hour, trzydzieści dwie osoby. Tu jestem, dobrze. Mam nadzieję, że mnie nie zbaguje tak jak ostatnio, jak tam widzicie. O nie, nie da się grać tutaj w dużo osób. Dobra, pójdę sobie do przodu. I tutaj poczekam sobie. Dobra, jestem tu. dziesięć osób odpadło. Ale w ogóle ta mapa jest super. Twórcy gry, róbcie takich więcej. Ja nie lubię mapek, gdzie się przechodzi. Ja lubię właśnie takie mapy. O, przechodzę. Ale takie mapki, które się odpada, bardziej lubię. Róbcie takich więcej. Kiedy ostatnio była mapka wyścigowa dodana? Była Lava Land, potem był Bot Bash, po... A, no tak, Hot Wheels Castle.
Po raz kolejny Rush Hour. I znowu w tym samym miejscu zaczynam. O nie, zbagowane. Jak jestem zbagowany, to wolę stać w miejscu na wszelki wypadek. Ale ja już zbagowany nie jestem. Bum! Udało się. Choć miałem laga. No halo. Odpadacie, odpadacie tu ludzi? Ludzie? Czemu nie odpadają? Odpadli, dobra. Fajnie odpadli, więc pora na wielki finał na Rush Hour. Nowa mapa, ja muszę być w nią prosem. Bo mało osób w nią gra, wie, mało osób w nią grało. Ma, <laughs> pewnie mało, ta mało osób, pewnie ludzie grali już po miliard razy w tej mapie. Więc sobie po-, ja muszę być mistrzem tej mapy, w ogóle muszę być najlepszy. Jak nie będę w tej mapie najlepszy, to się wkurzę. Dobra, sobie tu poczekam. To jest finał już. Dobra, ja, ja, ja nie wychodzę, z-, ja, ja, ja nie idę na dru-, na obok, ja tylko do przodu. O nie! Nie! Nie, widzowie, co jest nie tak? A. Yy, halo, twórcy gry? Co jest? Latam. Halo, co jest? Halo? Oj, wywaliło mnie. Zagram sobie normalną grę. I mam nadzieję, że teraz mnie już nie wywali. Albo nie, nie lubię normalnej gry. Gra niestandardowa. Wybieram sobie trzydzieści dwie osoby, ale na pierwszą rundę zagram sobie w Bombardment. W drugą rundę zagram sobie w Lava Land, a finał zostanie taki jak jest. Tworzenie grupy. To niech stworzy tą grupę, a nie tworzenie grupy. Chyba tak się nie dogadamy. Muszę wejść w inną grę i zagramy sobie dokończenie tego odcinka w drugiej grze. Bum! Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku, ta na pewno. Yy, w dokończeniu odcinka. I to jest taka fajna gra. No to cztery złote. I sobie zagramy jakimś krajem. To jest taka gra, no, że taka wojenna, taka, taka, taka. Yy, zagramy sobie Polską oczywiście, start. Yy, kolor. Kolor sobie zmieńmy na taki. I start.
Zaraz wam wszystko wytłumaczę, o co chodzi w tej grze. O, pyk. O, że jesteś krajem i chodzi o to, żeby po prostu podbić cały świat. No, tak, o to chodzi, żeby podbić cały świat. Najpierw tutaj muszę zrobić sobie takie rzeczy. Pyk, pyk. Dobrze. I, i teraz trzeba się, się roz... No, tutaj to jest takie coś do... No ja znam tą grę, ja wiem, wiem, wiem. Wy nie wiecie, widzowie. No tak, tutaj można sobie rzeczy poklikać. I trzeba najpierw yy, kliknąć na kraj, żeby wiedzieć, jakie on ma wojska. I jak masz lepsze wojsko od niego, to możesz go zaatakować. A jak go zaatakujesz, to możesz go przejąć. A jak go przejmiesz, to jest fajnie. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie serię z tej gry. Ej, czemu tu nie ma Rosji, halo? Nie graniczę z Rosją, ale super. I trzeba rozbudowywać swoje wojska. Na przykład pyk. Tak trzeba rozbudowywać. I teraz już mam jedną gwiazdkę. I może najpierw zaatakujmy sobie... Hmm. A Szwecja jakie ma wojska? Granice ze Szwecją, więc mogę sprawdzić. Uuu, Szwecja ma dobre. Y, może pierwszym moim wrogiem będzie Białoruś? Zawsze w tej grze zaczynam od Białorusi. Ma dwadzieścia na armii, trzydzieści dwa na samolotach. Czy tu Rosja jest? I czternaście na broniach. Czyli bronie mają trzydzieści cztery, czyli bronie tutaj trzeba na trzydzieści cztery, ja mam na dwadzieścia, jak tutaj widzicie. O, tutaj takie, tam na górze. Widzicie, jaką mam tutaj właśnie, ja mam dwadzieścia, tak, czy ile mam? dwadzieścia przecinek pięć, tak. dwadzieścia i pół. I tutaj mogę kogoś zaatakować, ale na razie tego nie będę robił. Widzimy się za krótką chwilę, jak będę miał więcej wojska. Widzę, nie wiem, co się stało, bo grałem chwilę i nagle wojska moje znikły. Bum, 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 bum. Znikły moje wojska, nie wiem, co jest nie tak, ale coś jest na pewno nie tak. Yy, może oddalę, tutaj jest taka funkcja oddalenia. Ej, tu mam jakieś wyspy, tu są moje wojska. I tu mogę je rozbudowywać? No tak. Ej, co jest? Ja chcę je odnieść. O, wróci, wróca, wracają? Wracają! Są moje wszystkie wojska w Polsce już. Jak widzicie, więc fajnie. Widzimy się za krótką chwilę. Jak będę miał już, będę mógł atakować Białoruś.
Bum, dobra widzowie. Jestem po krótkiej przerwie. No wiem, że powiedziałem, że jak będę mógł zaatakować Białoruś, to przyjdę. Ale pomyślałem, że patrzcie, tutaj mam już blisko, bo trzydzieści jeden, a po trzydzieści cztery potrzebuję. Tu mam tylko siedemnaście, a potrzebuję trzydzieści dwa. Yy, więc mam taki pomysł, że zaatakuję jakiś słaby kraj. Na przykład oto, to na przykład oto tak. Zobaczmy sobie tu, jakie ma wojska. No słabiackie. Ma dwadzieścia dwa na ataku. Jeszcze Rosja pomaga, która ma też dwadzieścia. Czyli razem mają ile? Tutaj jest dwadzieścia dwa. czterdzieści dwa? czterdzieści dwa na tym? O nie, nie, to muszę zaatakować jakiś słabszy kraj. Może tu sprawdzę, czy są słabi, czy dobrzy. U, oj, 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 oj. Armii dziesięć, dobra, to atakuje ten kraj. Atak! Zobaczycie sobie, widzowie, jak się atakuje. Oj, te samoloty opłaca się zbierać, bo od nich dostaje się więcej hajsu. Wygrałem. I teraz muszę tylko wziąć to i mam więcej golda na sekundę. I szybciej się teraz uzbroję na atak na Białoruś. Chyba że jeszcze zobaczę ten kraj. Albania ma jakie wojska? pięć na tym ataku. A pomaga też pięć, czyli dziesięć na ataku. Ja mam dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści na ataku. Czyli mogę sobie spokojnie zaatakować Albanię. To będzie taka druga Polska, tutaj z tej strony. Tutaj będzie tu. No dobra, atakujmy sobie, przeatakujmy, zaraz zobaczymy. I oczywiście się udało. A tam jakieś tam nieważne rzeczy. Zobaczę sobie tutaj. Jakie wojska. Uuu, pięć. Czy Turcja pomaga, czyli dziesięć na ataku? Ja mam dwadzieścia dziewięć. No, dwadzieścia dziewięć mam, więc spokojnie sobie Macedonię. Przejmę Tyrę. I powoli będę się zbroił już na atak na Białoruś.
Oczywiście wygrałem. I mam teraz ile? osiem golda na sekundę. I coraz szybciej mi kasa przychodzi i mogę się szybciej zbroić. I tutaj. Tu mam osiemnaście, dziewiętnaście. A może jeszcze coś małego zaatakuję. Zobaczmy tutaj, jak się tam prezentuje. Uuu, pięć. pięć. Chodź tutaj do mnie samolot. Zbiłem cię, dobra. Czyli razem dziesięć na ataku. Ja mam dwadzieścia sześć, czyli spokojnie mogę tutaj Bośnię i Hercegowinę zaatakować. I potem się postarajmy, żeby zaatakować już, już Białoruś może, już Białoruś. Chyba że atak na Białoruś będzie w następnym odcinku. Jak będziecie chcieli. Bo dużo tego terenu przejąłem, a odcinek trwa szesnaście minut, więc może zdążymy jeszcze. Dobrze, pyk. dwadzieścia siedem. A na armii muszę mieć tam trochę tego muszę mieć. Odblokuję sobie tutaj. Serbia ma dobre wojska. A Tunezja? U, słabo. No Tunezję sobie jeszcze zaatakuje dziesięć. No, oczywiście, że mam. Posiadam tyle, więc atakuję sobie jeszcze Tunezji. Halo? Dobrze. I mam nadzieję, że się uda prze, prze wygrać. Ale piszcie w komentarzach, czy chcecie. Jak nie będziecie pisać mi tym w komentarzach, nie napiszcie mi w komentarzach, to będę i tak grał w tą... Znaczy, jak nie napiszecie mi w komentarzach, to będę grał w tą grę, ale, ale dajcie znać, czy chcecie. Dobra. Mam bardzo dużo pieniędzy. dwadzieścia sześć, siedemnaście. A tutaj trzeba mieć czternaście, trzydzieści dwa. Może najpierw sobie skupię na tym się. Chyba że jeszcze coś zaatakujemy. Chcemy coś atakować jeszcze. Ej, nie ma... B, nie da się. Fajnie byłoby zaatakować tu, może coś jest słabe. O, no są słabe. Tylko sprawdzę jeszcze, co tam jest. Tutaj są trochę lepsze, a tutaj są...
Jest cztery, cztery. Sie-, co? Czekaj, nie. Dwa na ataku. Czyli sześć na ataku i dwa na statku. Mam. Mam. Więc zaatakujemy sobie tutaj to. Kolonizuj. Estonię sobie zaatakujemy teraz. Ile zarobię? sto osiem już, dużo. Bez problemu się udało. Mam już jedenaście golda na sekundę. Dobra, nikt mnie nie atakuje, super. Ale naprawdę dużo golda na sekundę mam, jedenaście. Więc widzimy się, jak będę miał tysiąc golda. Oj. Wow, widzowie, to nie trwało długo. Już mam tysiąc golda. To trwało parę sekund, naprawdę. I teraz sobie rozwinę to. trzydzieści, trzydzieści jeden. A jeszcze mi nie starczy. O, ja nie mogę. <laughs> Dobra, dobra, ale teraz sobie spo-, postaram się rozwinąć. Już teraz naprawdę widzimy się, jak będę już miał, będę już w stanie zaatakować Białoruś. No. Ej, widzowie, to ciężko jest. Tak małe to jest ta kulka. O. Wow, dobra, widzowie, jeszcze nie stać mnie, ale jest jakiś atak na Albanię. Szybko. Nie, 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 nie. Atak na Albanię. Albania. O nie, została przyjęta. Mam dziewięć, naprawdę? Yy, tylko, że mi się nie chce teraz odbudowywać, bo będę atakował... Co, Tunezja też? Oj, oj, oj. No to przy... No dobra, ale moim celem było na Białoruś. Więc patrzcie, widzowie, już mam prawie... O, trzydzieści trzy. Atakujemy Białoruś. Naprawdę, ale stać mnie było na, na to? Już nie pamiętam, no chyba tak. Mam nadzieję, że było mi na to stać i, i że wygram tą wojnę. Jest, udało się. Tutaj mam już dwa. Mam już z powrotem jedenaście golda. I mam już fajnie tutaj to zrobione. I chyba powoli zaraz będę kończył ten odcinek. Chociaż dwadzieścia minut można coś jeszcze zrobić, no. Dobra. Odbuduję Albanię. Na pewno. osiemnaście. Albania ma ile? pięć. I drugie... Drugie też pięć, czyli dziesięć, czyli spokoj. Więc sobie jeszcze odbudujmy te kraje, żeby miał trzynaście golda już na sekundę. A trzynaście to już bardzo dużo.
O, wygrałem banał. To był banał, to był taki banał. Czyli jeszcze Tunezja, ile tam trzeba? Pięć. Pięć tylko? No. Pięć. Pięć na armii. Ja na armii mam osiem, więc spokojnie sobie zaatakuję teraz Tunizji. A tutaj zrobię sobie te, te, ten. O, pyk. Wygrana, wygrana, no oczywiście. Powoli się rozwijam już dość dużo, chyba że... <laughs> A to jeśli gdybym zaatakował, to, to coś. Na przykład pięć, dziesięć to ma. A ja mam ile? piętnaście, to sobie spokojnie zaatakuję ten kraj. Tylko że nie wiem, czy tego chcę, ale chyba chcę. A mu, o, tu może jeszcze. O, pięć, pięć, dziesięć, czyli zaatakuję sobie jednak tutaj, tu będzie bliżej. Atakuj. Gdzie są wojska? Naprawdę płyną. Pyk, i tutaj też jedno. Ale mam tak się zrobiło, że po jednym pojedynczo, pojedynczo, a już mam czternaście golda na sekundę i to jest bardzo szybko. Ktoś mi znowu atakuje mnie. Na Białoruś chcę zaatakować. Ile ty masz? dwadzieścia. Mam już dwadzieścia. Ale ile trzeba tam maksymalnie na Białoruś? Armii dwadzieścia. To zaraz będzie mnie na to stać, żeby mieć już trzydzieści, czyli więcej od tego gościa. Bo ja nie chcę stracić znowu kraju, to takiego dobrego dość kraju, bo Białoruś, no trochę się zbroiłem na ten Białoruś. Stać mnie już było, ale... No szybciej kasa leci, co za wolno. Eee, jeszcze ten tysiąc. Już za chwilę. dziewięćset. dziewięćset dwadzieścia, dziewięćset trzydzieści, dziewięćset czterdzieści, dziewięćset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, tysiąc. Dobra, pyk. Już mam więcej od tego gościa.
Już się niczym nie martwię. I powoli będziemy kończyć ten odcinek, bo już trwa dwadzieścia cztery minuty. Dajcie znać w komentarzach. O, o wojna jest z Białorusiem. Zobaczymy, czy się uda. Jeszcze na szybko. Jest dobrze. Uratowali. Dobra, już więcej mi się nie chce. Yy, widzimy się w następnym odcinku. Pa!